Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.
O punkty Ekstraklasy powalczą piłkarze Śląska Wrocław. Drużyna Tadeusza Pawłowskiego podejmie w sobotę o 15:30 na Stadionie Miejskim we Wrocławiu Podbeskidzie Bielsko-Biała. Ostatnie trzy konfrontacje w lidze w stolicy regionu kończyły się sukcesami Śląska. Czy tym razem będzie podobnie? Walczący o utrzymanie wrocławianie liczą na wsparcie kibiców. Na pewno otrzymają doping od dzieci z wrocławskich szkół. Znów przedstawiciele kilku placówek otrzymają szansę, by właśnie dopingować piłkarzy. Kolejny z bardzo ważnych meczów w Toplice rozegrają wrocławskie Pantery. Do stolicy Dolnego Śląska przyjedzie zespół Warsaw Eagles. Zarówno stołeczny klub, jak i nasza drużyna mają na koncie po 3 wygrane i jedną porażkę. Wrocławianie zajmują drugie miejsce w tabeli. Niedzielny mecz rozpocznie się na Stadionie Olimpijskim o 14:00. Organizatorzy zapraszają na obiekt godzinę wcześniej. Będzie można bezpłatnie poznawać tajniki futbolu amerykańskiego. Koszykarze WKK podejmą Polfarmex Kutno w trzecim spotkaniu finału pierwszej ligi. Bliżej zwycięstwa w rozgrywkach jest zespół rywali, który wykorzystał atut własnego parkietu i pokonał wrocławian 89-56 i 81-79. Drugie spotkanie, choć też przegrane, może kibiców WKK napawać lekkim optymizmem. Drużyna Pawła Turkiewicza jest w stanie nawiązać z rywalem wyrównaną walkę. Początek meczu w sobotę o 20:00. Jeżeli WKK wygra, czwarte spotkanie serii toczonej do trzech zwycięstw rozegrane zostanie w niedzielę o 18:00. Areną będzie hala AWF-u przy Paderewskiego. Koszykówkę w wydaniu najlepszych 18-latków w Polsce mogą zobaczyć ci, którzy wybiorą się w weekend do hali Kosynierka. Tam od środy trwa turniej finałowy Mistrzostw Polski. W tym gronie dwie wrocławskie drużyny WKK i Śląsk. W weekend rozegrane zostaną mecze strefy pucharowej. Mamy nadzieję, że do półfinału awansują przedstawiciele stolicy Dolnego Śląska. Sobotnie pojedynki przy Mieszczańskiej od 11:00. W niedzielę natomiast o 10:00 rozpocznie się mecz o trzecie, a o 12:30 o pierwsze miejsce w turnieju. Tempa nabiera sezon wyścigowy na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice. Przed nami trzecia niedziela z gonitwami. Odbędzie się 7 biegów, w tym kilka wyjątkowych, których nie można nie zobaczyć. Organizatorzy szykują też atrakcje nie do końca związane z wyścigami. Będą m.in. efektowne pokazy kulinarne. Bomba powędruje do góry tradycyjnie o 14:15. W sobotę na ścieżce biegowej Radia Wrocław w Parku Wschodnim rozegrany zostanie pierwszy bieg cyklu Grand Prix ścieżek biegowych. Początek rywalizacji o 11:00. Zawodnicy będą mieć do pokonania dwie pętle, czyli w sumie 5700 metrów. To część programu Cały Wrocław biega. Kolejne zawody 30 sierpnia w Parku Grabiszyńskim i 9 listopada w Parku Zachodnim. Organizatorami imprezy są Gmina Wrocław i Młodzieżowe Centrum Sportu Wrocław.
Nestora polskiego himalaizmu powitało wielu żaków i wykładowców. Choć może nie uprawia dyscypliny najbardziej popularnej, wielu studentów AWF-u zna Snopczyńskiego i wie dużo o jego dokonaniach. Członek klubu Wysokogórskiego Wrocław w swojej karierze himalaisty zdobył m.in. szczyt Gasherbrum II. Jest uczestnikiem kilkunastu wypraw na szczyty ośmiotysięczne, w tym zimowych ekspedycji Andrzeja Zawady. Można powiedzieć, że przeszedł normalną drogę wspinania od Alp i Kaukazu po Karakorum i Himalaje. W latach 90. atakował kilkakrotnie Mount Everest i K2. Zna góry i ich bezwzględność. W 1993 roku podczas załamania pogody po zejściu ze szczytu Gasherbrum II stracił odmrożone palce stóp. Snopczyński opowiadał o swojej przygodzie i miłości do gór. Prelekcja była na tyle interesująca, że być może kilku studentów spróbuje wspinaczki. Na razie na pewno nie na ośmiotysięczniku, ale kto wie, co będzie się dziać w przyszłości. Spotkanie w Akademii Wychowania Fizycznego zorganizowano z inicjatywy dziekana Wydziału Nauk o Sporcie, doktora habilitowanego Tadeusza Stefaniaka, profesora AWF. Nie było to pierwsze i na pewno nie ostatnie spotkanie z wybitnym sportowcem. Studenci fani sportu czekają na kolejnego wybitnego gościa. Nową propozycję przygotowano już dla najmłodszych. Na te dzieci, które nie mogą z różnych przyczyn wyjechać na kolonie podczas wakacji, będą czekać półkolonie z MCS-em.
Modyfikujemy trochę. Do tej pory przede wszystkim opieraliśmy się o sporty masowe, takie jak siatkówka, jak koszykówka. Natomiast w związku z popularyzacją World Games, który w 2017 roku we Wrocławiu będzie organizowany, chcemy przybliżyć tym młodym wrocławianom nowe dyscypliny sportu, takie jak squash, jiu-jitsu, bule. I chcemy im pokazać je w postaci takiej czystej, żebyśmy mogli pokazać im, jak się trenuje, jakie są zasady i oprócz tego, żeby mogli na pewnym etapie wziąć udział w pewnej rywalizacji. A więc cały lipiec Młodzieżowe Centrum Sportu będzie pokazywało te dyscypliny sportu, ale nie tylko je. Z racji tego, iż chcemy, żeby te kolonie były atrakcyjne dla wszystkich, no to nie zamykamy się także na sporty olimpijskie, a więc takie jak siatkówka, jak strzelectwo, jak kajakarstwo, wioślarstwo.
Maraton, półmaraton i nowe projekty biegowe powodują, że właśnie bieganie jest wciąż najważniejszą formą rekreacji, którą promuje Młodzieżowe Centrum Sportu. Do tej formy ruchu dołączają jednak kolejne.
Poszerzamy naszą ofertę skierowaną do wrocławian, jeżeli chodzi o inne sporty. Tak naprawdę od jesieni chcemy rozpocząć nowy projekt razem z dyrektorem Danielakiem, który nazwaliśmy na razie roboczo, ale zakładamy, że nazwa się przyjmie, Akademię Rekreacji. Na podstawie naszych doświadczeń chcemy pokazać tak naprawdę i korzystając z bazy Młodzieżowego Centrum Sportu inne dyscypliny. Zaczynamy zajęcia z Nordic Walking, ze squasha, z jiu-jitsu, z boule oraz innych sportów, które będą na tyle atrakcyjne dla wrocławian, że Będziemy mogli pomóc im w zorganizowaniu grupy, w organizowaniu nauczycieli, zorganizowaniu instruktorów, którzy wezmą i będą mogli przygotować wrocławian do współzawodnictwa w tych dyscyplinach.
Powody do radości mogą mieć też m.in. fani tenisa. Ta dyscyplina dołączy do grupy sportów promowanych przez centrum.
Tenis ziemny jako jeden z tych głównych sportów ogólnorozwojowych zawsze był bliski Młodzieżowemu Centrum Sportu. Natomiast z racji braku także kompetencji w postaci doskonałych trenerów nie prowadziliśmy do tej pory nauczania. Jednak od września, od 1 września, czyli z początkiem roku szkolnego, pragniemy stworzyć system szkolenia we Wrocławiu dla nauczycieli oraz dla uczniów szkół wszystkich etapów edukacji we Wrocławiu w tenisie ziemnym. Przy pomocy naszych partnerów zorganizujemy zarówno rozgrywki w tej oto dyscyplinie oraz przeprowadzimy daleko idący instruktaż. W taki sposób, ażeby nie tylko na zasadzie SKS-ów albo poza szkołą on był uprawiany, ale żeby był także ciekawą formą alternatywnych zajęć na lekcje wychowania fizycznego.
Na koniec palma pierwszeństwa dla biegania.
Mamy nową inicjatywę, która wydaje nam się jest odpowiedzią na zapotrzebowanie wrocławian. Na terenie stadionu miejskiego, czyli po drugiej stronie miasta, otwieramy nowy program rekreacyjnych godzinek biegowych, których każdą sobotę od 24 maja startujemy. Będzie można pobiegać z naszymi trenerami z programu I Ty możesz zostać maratończykiem w okolicach stadionu miejskiego, a jeżeli będzie taka konieczność i osoby, które przyjdą na to spotkanie, będą chciały pobiegać w przestrzeni typowo industrialnej stadionu, to mamy zapewnienie stadionu, że będziemy mogli także na stadionie właśnie w tych dziwnych miejscach pobiegać.
Wszystkie inicjatywy MCS-u, i te nowe, i te starsze, można znaleźć na stronie mcs.wroc.pl. Klub osiągnął największy sukces w historii żeńskiej siatkówki we Wrocławiu. Szybko jednak działacze Impelu musieli o nim zapomnieć. W perspektywie są przecież kolejne wyzwania.
Na świętowanie niestety nie mieliśmy za dużo czasu, bo tak naprawdę następnego dnia po zakończeniu sezonu i po tym, jak właśnie te szampany się wylały w czwartek po meczu, to następnego dnia już zabraliśmy się do ciężkiej i intensywnej pracy. No, czeka nas trudny sezon, będziemy bronić wicemistrzostwa, atakować mistrzostwo, bo taką pozycję wywalczyliśmy. Udział w Lidze Mistrzyń, wszystko to powoduje, że musimy w tym momencie bardzo ciężko pracować na przyszły sezon.
Poetycko mówiąc, okręt Impelu nieco się zmieni, sternik pozostanie ten sam. Tore Aleksandersen wciąż trenerem wrocławskich siatkarek.
Z trenerem jesteśmy domówieni, z trenerem podpisaliśmy kontrakt na kolejny sezon z opcją przedłużenia o kolejny. Mogę powiedzieć, że już przed finałem, przed rozgrywkami, nawet półfinałowymi mieliśmy te ustalenia poczynione. Także trener sprawdza się w naszych realiach, będzie pracował nadal.
Trener pozostanie w klubie, w klubie nie pozostaną jednak wszystkie siatkarki, ba, drużynę czeka przebudowa.
Sukces jest oczywiście wielki.
Co nie przeszkadza oczywiście dokonywać korekt w składzie. Będą zmiany myślę będą dotyczyły około połowy zespołu, także będą te zmiany dość istotne. Na pewno w przyszłym sezonie zobaczymy te zawodniczki, z którymi kontrakty mamy aktualne, bądź już je zdążyliśmy przedłużyć. Są to na pewno Asia Kaczor, Kasia Mroczkowska, która będzie świętowała 15. sezon w barwach naszego klubu we Wrocławiu. Będzie to Agnieszka Kąkolewska, która miała świetny sezon, była najlepiej blokującą zawodniczką. Będzie to Magda Gryka, dotychczasowa druga rozgrywająca. I będzie to również Monika Martałek, która no niestety w ubiegłym roku leczyła kontuzję, także już jest w tej chwili w pełni zdrowa i będzie na pewno robiła wszystko, żeby kolejny sezon był dla niej najlepszym sezonem.
Wrocławski zespół w nowym sezonie chce się jeszcze rozwinąć. Wydaje się, że potrzeba na to m.in. większego budżetu. Impel będzie przecież rywalizować z najlepszymi drużynami na kontynencie.
Występ w Lidze Mistrzyń jest wielką nobilitacją, tak jak mówię, dla miasta, dla klubu, dla sponsorów, dla właścicieli naszych. Także no, zrobimy wszystko, aby ten zespół sprostał tym wymaganiom, żeby ten zespół godnie zaprezentował się na tej międzynarodowej arenie. Będziemy reprezentować miasto, będziemy reprezentować kraj w lidze, tej elitarnej Lidze Mistrzyń. No skład tego zespołu na pewno musi być na poziomie tej ligi. Robimy wszystko, żeby mądrze skonstruować ten skład, żeby ten zespół miał tutaj jakby szansę rywalizacji. Jeśli chodzi o budżet, ten budżet nie zmieni się zbytnio, także będziemy dysponowali podobnym budżetem jak w poprzednim sezonie.
Ostateczny skład Impelu powinniśmy poznać w połowie czerwca.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.